Nie, nie zgadzam się, nie! Przecież nie można pozwolić złej królowej wygrać w ten sposób. Musimy natychmiast coś zrobić.
Bardzo mi przykro, Apple, ale boję się, że jest za późno.
Czy wy nic nie rozumiecie? To jest wszystko moja wina. To ja uwolniłam złą królową. Myślałam, że lepiej się stanie, jeśli nikomu o tym nie powiem. Że wyjdzie nam to na dobre. Ale spójrzcie, w jakie kłopoty nas wpakowałam. Do tego Raven przechodzi na stronę matki. Nie takiego zakończenia chciała. Proszę, pomóżcie mi z nią walczyć. Pomóżcie mi ocalić Raven. Mamy przecież smoki. Mamy też zdalne zwierciadło. Potrzebne nam jest tylko hasło.
Próbowaliśmy wszystkiego, ale to nie jest tak, że można zgadywać kombinacje. Daring miał szczęście, kiedy lustro go przechwyciło.
Szczęście? Nie. Ja to wszystko zrobiłem celowo.
Ta, jasne. Niech no zgadnę. Nie wiecie, jak odblokować zwierciadło. Raz, dwa, trzy, pięć. Coś odblokować mam dziś chęć. Hmm, jakby to ująć? Hmm, właśnie tak. Ująć kanapeczkę.
Nie do końca rozumiem, dlaczego nagle zmieniłaś stronę?
A powiedzmy, że wróżka szuka zemsty. Pracowałam jak szalona dla tej podłej królowej. Ten jej obrzydliwy plan nie poszedłby tak gładko bez pomocy Faybelle, o nie!
No to na co jeszcze czekamy, kochani?
Wszyscy na smoki!
Ktoś tu niedługo zmieni stronę, darling. Powiedziała mi to Raven, zanim odleciała.
I co to ma znaczyć?
To znaczy, że Raven wiedziała, że Faybelle wkurzy się na królową, no i zmieni stronę. Tak od początku wyglądał plan Raven, ależ ona sprytnie to rozgrywa!
Do tego wie, że przylecimy z magicznym zwierciadłem.